Uwaga! Ten materiał przeznaczony jest dla widzów dorosłych, ponieważ treści w nim zawarte mogą wywołać strach, podwyższone tętno lub obrzydzenie. Jeżeli wystarczająco Cię zachęciłem, to oglądaj dalej.
Cześć, witaj na kanale Freak Toys w corocznym odcinku halloweenowym, w którym recenzuję figurkę ze świata horroru. I tym razem będzie to Demon Valak z filmu Zakonnica, należącego do filmowego uniwersum Obecności. Zapraszam na recenzję. Zanim jednak wyciągniemy tą figurkę, przyjrzyjmy się na początek opakowaniu, bo warto. Na górze znajdziemy logo filmowego uniwersum Obecność, w którego w skład właśnie wchodziły filmy Obecność, czy też kilka części Annabelle i do tego właśnie dwie części Zakonnicy. Jeżeli spojrzymy niżej, to tutaj znajdziemy zdjęcie naszej demonicznej zakonnicy oraz logo filmu. Natomiast na samym dole znajduje się informacja, że jest to figurka Ultimate Valak. Całe pudełko stylizowane jest na księgę, więc kiedy spojrzymy na górę czy też na bok, to znajdziemy tutaj imitację stron. Wygląda to świetnie. Tutaj też znajduje się logo producenta, czyli firma NECA. Natomiast z drugiej strony, czyli na grzbiecie, znajdziemy zdjęcie figurki oraz te same loga, co na przodzie opakowania. Natomiast na odwrocie znajdziemy cztery zdjęcia przedstawiające nam figurkę wraz z załączonymi do niej akcesoriami, którymi też oczywiście zajmiemy się później. Jak dobrze wiesz, pudełka od Neki są otwierane i kiedy je otworzymy, to znajdziemy tutaj po lewej stronie kolejne duże zdjęcie figurki, natomiast z prawej strony figurkę schowaną za transparentną ścianą, załączonymi do niej akcesoriami. A jest ich dosyć sporo z tego co widzę, także bardzo się cieszę. A teraz otwórzmy to opakowanie i sprawdźmy, jak figurka wygląda bez niego. Figurki serii Ultimate wydawane przez NECę tworzone są w skali siedmiu cali, a więc sprawdźmy zatem, jak to przełożyło się na wysokość w centymetrach. Otóż zakonnica mierzy niecałe osiemnaście centymetrów. Dla porównania przygotowałem dwie inne figurki w dwóch różnych skalach i będą to postacie kojarzące się ze strachem. Pierwszą z nich będzie Niewidzialny Człowiek w skali sześciu cali serii Universal Monsters od Jada Toys, natomiast drugą figurką będzie siedmiocalowy Scarecrow z gry Batman Arkham Knight od McFarlane Toys. Jak widzimy, zakonnica świetnie wpasowuje się w skalę siedmiocalową i pasuje do figurek innych producentów. Z okazji Halloween zorganizowałem przyjęcie, na którym zjawiły się postacie znane z horrorów. A są to Ghostface z filmu Krzyk, Leatherface z filmu Teksańska masakra piłą mechaniczną, Freddy Krueger z filmu Koszmar z ulicy Wiązów Sam z filmu Upiorna Noc Halloween, Pennywise z filmu To, Jason Voorhees z Piątku trzynastego, Michael Myers z filmu Halloween oraz Laleczka Chucky. Halloweenowa rodzinka znowu się powiększyła, ale kto wie, może w przyszłym roku znowu ktoś dołączy do tej ekipy, a więc jest to dobry czas, aby zasubskrybować ten kanał. Przejdźmy teraz do wspomnianych na początku recenzji akcesoriów i zacznijmy od dodatkowej pary wymiennych dłoni, co jest trochę dziwne, ponieważ te dłonie są do złudzenia podobne do tych dłoni podstawowych. Nawet układ palców jest praktycznie taki sam. Zdecydowanie lepiej sprawdziłyby się tutaj pięści albo dłonie przeznaczone do trzymania pozostałych akcesoriów. Kolejna jest czarna okrągła podstawka z jednym pinem, dzięki której figurka stoi stabilniej, a przez to, że posiada buty na wysokim obcasie, nie zawsze jest to takie oczywiste. Dobrze, że producenci o tym pomyśleli. Mamy też tutaj wymienną głowę ze zdecydowanie groźniejszą miną i to właśnie ją wybiorę przy ustawieniu figurki na półce. Nieodłącznym elementem każdej zakonnicy, nawet tej demonicznej, jest krzyż i w tym przypadku wisi na sznureczku, który możemy zawiesić na szyi figurki, co jeszcze bardziej ją ubogaca. Do trzymania w dłoniach figurki możemy dać świętą relikwię, w której trzymana była krew Chrystusa. To właśnie dzięki niej udało się pokonać tego demona. Relikwia jest pęknięta, więc nic nie zrobi naszej zakonnicy. Warto pochwalić tutaj metalowy łańcuszek, na którym jest zawieszona. Ostatnim akcesorium jest obraz z wizerunkiem zakonnicy, który namalował Ed Warren z filmu Obecność dwa. Z drugiej zaś strony wygląda jak tył obrazu, ale niestety jest to tylko nadruk. Aby go ładnie wyeksponować, przydałaby się jakaś sztaluga, którą w najbliższym czasie pewnie postaram się zbudować. I to tyle. NECA zawsze rozpieszczała nas swoimi akcesoriami do figurek i tym razem jest nie inaczej. Sam wygląd zakonnicy robi potworne wrażenie, bo od razu w oczy rzuca się to, że ubrana jest w habit uszyty z materiału, ale o tym za chwilę. Zacznijmy od twarzy, gdzie obie z nich wyglądają niesamowicie. Pojawiają się tutaj żółte podkrążone ślepia, chociaż ciekawym zabiegiem byłoby użycie farby fluorescencyjnej, dzięki której oczy świeciłyby w ciemności, tak jak w filmach. Poza tym nie zabrakło bladej skóry, spiczastego nosa oraz czarnych charakterystycznych ust. Włosy zostały zakryte białą wyrzeźbioną chustą. Reszta figurki zasłonięta jest czarno-białym habitem, przepasanym brązowym gumowym pasem. Element kaptura ma w sobie drucik, dzięki któremu możemy ustawiać ten materiał do woli. Jest to niezależna część ubrania, którą możemy ściągnąć. Kiedy zaś podwiniemy rękawy, zauważymy wyrzeźbione elementy ubioru znajdującego się pod szatą. Po podniesieniu sukni naszym oczom ukażą się blade nogi oraz czarne buty na korku. Dla ciekawskich tak, zakonnica nosi czarną bieliznę.
Od tyłu również habit prezentuje się świetnie i nawet w takiej skali nie kaleczy tej figurki, tak jak to bywa nieraz z materiałowym strojem. Tutaj NECA zrobiła to perfekcyjnie. A więc jeżeli chodzi o wygląd i detale, te są tutaj odwzorowane bardzo dobrze i z radością ustawię zakonnicę na mojej horrorowej półce. No to sprawdźmy jeszcze, jak wygląda pozowalność tej figurki. Aby to sprawdzić, zdejmę ten kaptur, żeby nam nie przeszkadzał, tak samo krzyżyk. I możemy zaczynać. Głowa znajduje się na pojedynczym stawie kulkowym, a więc możemy obracać nią dookoła, pochylać delikatnie w przód oraz unosić do góry. Ramiona moglibyśmy obrócić o trzysta sześćdziesiąt stopni, ale wiadomo, ten materiał nam to delikatnie utrudni. Możemy też unosić ramiona od i do ciała. Poza tym, kiedy podwiniemy rękawy, zauważymy, że możemy obracać w bicepsie. Poza tym w łokciu mamy podwójny staw i oczywiście ruchome nadgarstki, które możemy obracać dookoła oraz pochylać w przód i odchylać w tył. W przedramieniu też możemy obracać, a więc jak widzimy, tych punktów w samej ręce jest dosyć dużo. Talia również jest ruchoma, jeden punkt w pasie, dzięki któremu możemy obracać talią na boki oraz pochylać w przód, w tył już nie za wiele. Nogi możemy unosić do przodu, a podniesiemy troszeczkę tą suknię, żeby było lepiej widać. W tył, na boki. Poza tym mamy pojedynczy staw w kolanie, dzięki któremu możemy też obracać nogi na boki. I na koniec zostały nam ruchome stopy, góra, dół oraz również na boki. A więc jak widzisz, figurka zakonnicy jest dosyć ładnie pozowalna i na pewno ustawimy ją w jakiejś strasznej pozie. Podsumowując, demon Valak czy też zakonnica wygląda świetnie. Posiada niesamowite akcesoria, które pomogą nam przy ustawieniu tej figurki, no i pozowalność też nie wypada najgorzej, ale z drugiej strony zakonnica też nie była jakoś bardzo gibka. A więc można powiedzieć, że i to zostało odwzorowane wzorowo. Nie pozostaje mi nic innego, jak dać tutaj ocenę dziesięć na dziesięć i polecić tą figurkę, chociaż jest troszeczkę droższa niż figurki od McFarlane Toys czy też Diamond Select, ale płacimy tutaj za jakość, która w większości bije na głowę konkurencyjne marki. To na dzisiaj wszystko, a więc życzę Ci wesołego Halloween, a do tego zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał, bo inaczej Valak przyjdzie do Ciebie. Cześć!
Freak Toys, freaking out for every fight. Sinking shadows, losing time. Plastic hearts in a cardboard box. Action heroes, he unlocks.